Rok 1912. Młody psycholog Carl Gustav Jung znajduje się na granicy Szwajcarii z Austrią. Jest dużo ludzi w kolejce. I oficer celnik w swoim mundurze cesarskim wygląda na osobę bardzo skrupulatną. Jung czeka na swoją kolej, ściskając walizkę pod pachą. Nie ma co się łudzić, i tak panu ją każe otworzyć, mawia jeden pan, który stoi w kolejce. A co tam ma w ogóle pan w środku? Jung. Paprochy. Jeszcze nie wiem co. Ale myślę, że jakby to poskładać, to damy sens życiu. Bardzo interesujące, ale myślę, że z tym pan nie przejdzie. Tak? Wydaje mi się dziwnym typem, odpowiada Jung. Pan z kolejki. Trupim bym powiedział. To jeden z tych, co nie umarli normalnie. Co? Odpowiada Jung z przerażeniem. Pan z kolejki. Pan tego nie widzi? Przecież to duch. Celnik. Następny, szybko. Tak, ty, ty, otwieraj tą walizkę. Jung. Nie, nie. Żona Junga. To znowu ten sen? Tak. Tak, ale teraz wiem, kto jest celnikiem. To Freud.